Wracam sobie spokojnie do domu, a tu powiadomienie, że nowy zwiastun, mam kawkę moją od najlepszego baristy, pozdrowionka, i więc jest nowy zwiastun Mortal Kombat 2021. Ponoć jest krwawy, ponoć jest wszystko, a ja cały dzień, mimo tego, że rano wyszedł, nie wiadomo czemu, najpierw wyszedł rosyjski z rosyjskim <laughs> dubbingiem i on latał po sieci, wszyscy wow, a ja poczekałem, nie oglądałem nic, żeby zrobić takie typowe reaction video, prawda? Obejrzeć z wami, mam tutaj włączonego 1080 łubu dubu P, oglądamy, wy będziecie oglądać ze mną, a potem chwilkę pogadamy sobie, czy to warto, czy to nie warto, czy to będzie kawał kupy, czy to będzie cudowne. Zresztą co ja będę gadał? Łyk kawy, żeby być jeszcze bardziej nabuzowanym i robimy play. O Jezu, mi się wyświetliło w miniaturkach Joker, ble. Czerwono wszędzie, o Jezu, czerwono, czerwono. O. <gasps> Sub-Zero!
First learned about this 7 years ago. On a mission in Brazil to capture a wanted fugitive. When we got there, it tore through our unit in seconds.
Wow! 5 sekund!
The target had superhuman abilities.
Wow! 5 sekund i mamy wyrwanie rąk Jaxa. Szacuneczek, że pokazane mamy wyrwanie rąk Jaxa.
It had the same marking you do, Cole.
Ziomek ma tatuaż.
It's a birthmark.
What do you mean?
He was born with it.
It's not a birthmark, Cole. It means you've been chosen.
Uuu.
Throughout history, different cultures all over the world
<laughs> Robią z tego coś mega starożytnego.
reference a great tournament of champions. That dragon marking? I think it's an invitation to fight for something known
No i Scorpion dostaje niezłą historyjkę. Pięknie. Się tak cieszę, że ten aktor gra. Wow! O fuck!
as Mortal Kombat.
These are your champions.
I'm Sonya. That's Kano.
I'm Liu Kang.
Name's Jax.
O! <laughs>
Lord Raiden. The fate of Earth is in our hands.
No dobra, ja jestem podjarany na razie, wszystko wygląda pięknie.
No matter how many of my people you put in the ground,
Wow!
we will not fail. Kill them.
Jest piękny Shang Tsung, jest piękny, o Jezu! O, fatality! O ja pierdzielę, cudownie się prezentuje. To prawda, to nie jest laleczka, ale cudownie się Goro prezentuje. Uuu, ciareczki. O! Czekam. <laughs> Piękne! Uuuu.
Co?
Kano wins. You fucking beauty.
O kurna, co to było przed chwilą? Czekaj, czekaj, czy tam był, bo... Cofam, cofam, bo zagapiłem się na was. Czy tam był Baraka, czy ktoś w tym rodzaju? Jest taki dziwny wilko coś tam. Mileena, okej. Co to jest za potwór? What the... What the... Kano zabija jakiegoś potwora, który... Ja nie wiem, czy to ma być Baraka, czy co, ale ja chcę zobaczyć te zdjęcia i wyrywa mu serducho. Mówi Kano wins, mówi finish them. O, i to jest zrobione gdzieś na ziemi w ogóle. W ogóle nie wiem, jeżeli z tego zwiastuna dobrze widzę, że Kano jest na początku... Kano jest na początku dobry, ale uwaga, uwaga, wrażenia na gorąco. Po pierwsze, jest krwawo, jest tak jak my, jak byłem małym dzieciakiem i był pierwszy Mortal Kombat, który trafił do kina, szedłem do kina, pamiętam, szedłem z moim ojcem, bo oczywiście sam nie mogłem jeszcze wtedy iść, i szedłem z moją ówczesną dziewczyną. Dziewczyną, wiecie, taką dziewczyną, że jak się trzymaliśmy za ręce, to już w ogóle było masakra, wiecie, to dzieciaki byliśmy, nie wiem, może mało mieliśmy latek, ale tego oczekiwaliśmy jako dzieciaki. O tym marzyliśmy, że będzie właśnie krew, wyrywanie flaków, odrywanie głowy. Ale niezależnie od tego, dostaliśmy ten film PG-13 i jaraliśmy się jak głupi, się bawiliśmy tak, że serducho. Ja byłem na tym filmie potem drugi raz w kinie, wtedy byłem zresztą, uwaga, uwaga, pamiętacie? Wy, młodzi ludzie, kiedyś były kina, gdzie były balkony i ja miałem miejsce na balkonie, więc miałeś podłogę niejako i miałeś na balkonie. Ja wtedy na balkonie siedziałem oparty tak i oglądałem ten film, wiecie, z takimi oczyma, a mój ojciec pewnie wtedy myślał, co za idiotę mam tego dziecka. <laughs> Ale w każdym razie tego oczekiwaliśmy wtedy jako dzieciaki, tego oczekiwaliśmy potem, gdy wyszedł Annihilation, ochyctwo, tego oczekiwaliśmy, gdy dostaliśmy serial animowany, nie animowany, serial prawdziwy, potem serial animowany, potem ten cudowny, nie wiem, czy pamiętacie, był taki serial Origin Story, to było zrobione jako takie niezależne online'owe, gdzie mieliśmy to zrobione, Michael Jai White grał Jaxa, było kilka innych postaci, gdzie to było takie zrobione jako taki thriller horror, próba zrobienia tego jako realistyczna historia Mortal Kombat. Bardzo dziwne, ale ciekawe. I ciągle było pragnienie tego realizmu, a jednocześnie Mortal Kombat dojrzewał. Miał ten moment swój, gdzie poszedł w 3D i dostał kawał kupy, gdzie było nawet chyba zabicie kogoś pierdem jako fatality jedno. A potem wrócił Mortal Kombat X, 11 i Mortal Kombat ten taki, tak XL i tak dalej. To są wszystko cudowne gry, także ze względu fabularnego, mimo tego, że ten timeline jest popieprzony, ale ja to, co tutaj widzę, uwaga, uwaga, to przede wszystkim widzę, że na razie nie mamy próby zrobienia tego, co moim zdaniem było błędem w Scorpion's Revenge, że ten film jest dla fanatyków gier super, ale dla takich noobów, Jezus Maria. A tutaj wydaje się to w miarę logicznie. Mamy ziomeczka, który będzie tym zewnętrznym, tego ziomeczka, co pokazuje Birthmark, mamy postacie, które znamy, w miarę staramy się przeprowadzić, że jest to jakaś forma turnieju i tyle. I starczy. Sub-Zero pracuje dla Shang Tsunga, z tego wynika, z tego zwiastunu najwyraźniej. Cudownie się leją, to pewnie zobaczymy, jak bardzo tutaj to będzie wierne temu, co zrobił Ed Boon i jak bardzo to będzie odbiegało. Bo na przykład dla wielu fanatyków będzie okej, a jeżeli Skorpion to nie należy do tego klanu, do którego należał w jednej z wersji, a może Sub-Zero nie należy do tego klanu, który zamordował wszystkich członków klanu Skorpiona, bla bla bla. Wiecie, dla twórcy filmowego nie powinno być to ograniczeniem. I ja tutaj nie będę kompletnie rozliczał nowego Mortal Kombat, jeżeli tego nie dostaniemy. Kurna, aż mi kusi, żeby jeszcze raz to oglądać, tak przeskakuję. Niam, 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 niam. Uwielbiam tego aktora swoją drogą. Ja nie lubię Skorpiona, uwaga, w sensie to jest zabawna postać, ale ja zawsze byłem Team Sub-Zero, jakoś zawsze mnie jarał, jak jeszcze wrócił ten bez maski z tą blizną, który był tutaj bratem, albo bratem bliźniakiem, albo czymś tam, to czułem jego ból, więc zawsze będzie Team Sub-Zero, ale uwielbiam tego aktora, który gra tutaj Skorpiona i coś czuję, że będzie mi ciężko nie kibicować mu. Lubię też to, że nie próbujemy realistycznie zrobić tego filmu. No, oglądam te fragmenty, widzę, że Jax ma dwie wielkie łapy, które zostały mu na początku filmu wyrwane i nie ma udawania, nie ma tutaj, że wiecie, mamy, tutaj jest to piękny tekst, czekajcie, czy będzie ten tekst, on pojawia się jako Enhanced Individuals, coś w tym rodzaju. I to jest dobre, że oni od razu mówią, okej, mamy coś w stylu mutantów, w stylu czarodziejów i tak dalej. I nie ma nawet próby zrobienia właśnie takiego troszeczkę realistycznej wersji tego. Pobawmy się, zróbmy najdziwniejsze rzeczy, stwory, potwory, widzicie, Kano wyrywa serducho czemuś, co wygląda jak świniowilk. Super! Super, nie próbujmy się ograniczać. I dlaczego moim zdaniem Warner Brothers w ogóle robi znakomity chwyt, że idzie to do kin i jednocześnie do streamingowej platformy. Po pierwsze, to jest film, który jest chyba, ma kategorię R albo tam plus 18, w zależności od kraju, ale pamiętajcie, jeżeli masz platformę streamingową, kto ci sprawdzi twój wiek? Rodzice kupili, ty oglądasz, ile dzieciaków będzie potrafiło obejść to ograniczenie dla dzieci? Wszystkie! Zatem na pewno Warner Brothers dzięki temu dotrze do większej grupy ludzi, a ilość ludzi, która będzie się jarać tym filmem, tylko dlatego, że są dobre sceny śmierci, dobre sceny fatality, które ja patrzę, <gasps> kojarzę to i to są swoją drogą z tych najnowszych Mortal Kombat gier. Zamrażanie miecza, zapraszam, zamrażanie krwi, robienie z niej miecza, super. Zresztą miecz krwi robi też, nie pamiętam, jak się nazywa ta z Mortal Kombat, ta, która lubi krew wysysać, nie przypomnę sobie teraz, bo jestem troszeczkę zbyt podjarany, wiecie, za dużo kawy, ale widać tutaj jest, że wzięli te rzeczy, które zabijają, powiedzieli, kurna, no czemu mamy ich nie wykorzystać, czemu mamy nie pozabijać? Plus walka Skorpiona z Sub-Zero, szczególnie, że mamy Skorpiona, który teoretycznie ma być tutaj demoniczny, Sub-Zero pewnie też, no to czemu by oni nie mogli sobie zrobić tak dużo krzywdy, a potem wrócić? Wiadomo, no Sonya Blade albo Liu Kang, okej, tutaj może być trochę gorzej, ale w przypadku właśnie tych potworaśnych pozwólmy tutaj powyrywać, pozabijać i tak dalej. I naprawdę podoba mi się, że łączymy to troszeczkę z naszą ziemią i tak, że mamy tego mordercę, który wyrwał łapy Jaxowi i jest nim właśnie Sub-Zero, który przecudownie jest skurczybykiem. No, Na ten moment jaram się jak dziki, dziki bluszcz na sawannie afrykańskiej. Jest piekło, jest dym, ja nie wiem, czy tutaj nie ma. Naprawdę, z chęcią bym to oglądał jeszcze raz. O, to jest Smoke chyba, a nie Sub-Zero. Jeszcze Smoke się pojawia. Okej. Wydaje mi się, że widzę Kabala, ale to może być ktoś inny. Naprawdę. Swoją drogą Kabal to był, jak wyszła naprawdę trójka, to Kabal był jedną z... Kabal i Stryker, najnudniejsze i najgorsze postaci. Teraz są zabawne, bo Kabal jest formą Flasha, tylko że Mortal Kombat. Uff, mogę nieskończoność oglądać tą malutką sekwencję walki Sub-Zero i Scorpiona. I wydaje mi się, że producenci, że Ed Boon wiedzieli, że Mortal Kombat bez ich walki to nie będzie Mortal Kombat. To jest najważniejsza część calutkiej gry <laughs> i calutkiego filmu. Tylko do 16 kwietnia. To będę sobie, skończę ten materiał nagrywać, skończę z wami gadać i prawdopodobnie lada moment włączam sobie i oglądam to jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Bo to po prostu będzie... Jest miodzio. Czy na coś narzekam? Na nic, kompletnie. Bo wiecie, co jest najlepsze w takich filmach? Że one nie próbują udawać, że są czymś innym niż są. Nie próbuję to udawać, że ojoj, jesteśmy niezwykle ambitnym kinem reżyserskim, blablabla. Nie. Wiemy, czym jesteśmy. Zresztą cinematiki gry są już na tyle realistyczne, są na tyle pięknie animowane, że oni mogli spokojnie pobrać część tych cinematików, wziąć dokładnie scenariusz. Zresztą jak patrzę, jak kamera w tym zwiastunie lata za tym, co robi Sub-Zero, to wygląda, jakby oni centralnie wzięli grę, to jest piękne, i po prostu przerysowali to, nakręćmy to w ten sam sposób. Złoto. Naprawdę, czasami nie trzeba próbować kombinować. Jest taki jeden scenarzysta, David S. Goyer, który uważa, że komiksy i zresztą gry też to są rzeczy dla idiotów. Jedną z najważniejszych rzeczy, że ogólnie po pierwsze fani komiksów im się można wcisnąć wszystko, ale on gardzi tym medium i przerabia je, bo uważa, że to są naprawdę, trzeba tam dodać jakieś poważne rzeczy, poważne. Obejrzyjcie sobie filmy, które on reżyseruje, on, przepraszam, jest scenarzystą, ale zaskoczy was, że tam będzie też jeden Batman, ale też między innymi Spawn, jak dobrze pamiętam, Daredevil, on też maczał palce we wszystkim, co zostało dziwacznie przerobione na zbyt mroczne, albo on wpadał na pomysły, żeby dodać tam jakiś seks pomiędzy Hulkiem a jego kuzynką. Różne takie dziwne rzeczy, ale to jest typowy David S. Goyer. I David S. Goyer to jest też postać, która Ghost Ridera zrobiła, która najbardziej gwałci materiał źródłowy. I tutaj nie ma gwałtu materiału źródłowego. Wydaje mi się, że jeżeli ten film, czegokolwiek możemy się spodziewać, to on będzie, ja w tym momencie mówię, będzie ogromnym hitem dla Warner Brothers, będzie wielgachnym hitem właśnie dzięki temu, że będziemy go oglądać non-stop właśnie tutaj na telewizorach. To jest film, który ja uważam, że idealnym jest pomysłem, żeby wyszedł jednocześnie i w kinach, i tu, ponieważ kina mogą być zamknięte, ale Mortal Kombat sprzeda się i jedyna moja nadzieja, Że jeżeli zarobi, a zarobi, to żeby druga część, którą na pewno <laughs> zrobią, była równie mroczna i żeby nie próbowali tutaj dopnąć nam gwiazdy. Ja nie chcę żadnego znanego aktora. W dupie mam znanych aktorów. Ewentualnie, gdyby się pojawił Krzysiu Lambert w roli Raidena, tylko po to, żeby go zabić na chwilę albo coś w tym rodzaju. To jestem w stanie kupić, cała reszta mnie nie obchodzi. Dobra, ja mam przed sobą następną rzecz do zrobienia, bo mam Pixelboxa, który mi dzisiaj przyszedł, więc kończę to nagrywanie, siadam do Pixelboxa, rzucam render i montaż i w ogóle i my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie, ale pamiętajcie, dajcie nam znać, tak jakby tu nas 15 było z tą kawką moją, dajcie nam znać, jak wam się podobał ten zwiastun, czy jaracie się filmem tak jak ja, bo ja się chyba jaram nawet za bardzo. Szczególnie, że byłem mega fanem jedynki, dwójki. Film, ja nawet broniłem Mortal Kombat Annihilation, jak oglądałem za pierwszym i za drugim razem. Nawet miałem plakat w domu Mortal Kombat Annihilation, bo bardziej mi się podobał. Więc jestem tego typu maniakiem. Teraz jestem w stanie dostrzec, że trochę się myliłem, ale Mortal Kombat, Team Sub-Zero i zobaczymy się 16 kwietnia. Uhuhaha!